Siemano, ja będę pierwszy się witał, a nie co mi tu gada.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Sewer.
Oraz Blady, witam was wszystkich.
Witam, witam. O, to jest mega szczególny odcinek, ponieważ jak już zauważyliście na YouTubie, wbiliśmy czternaście i pół tysiąca pucharków. Czym?
Zamknęliśmy aleję puszek. Dokładnie, ale zobaczcie, co mamy jeszcze przygotowane dla was. To jest taki super odcineczek.
No.
Co dał nam SUPERCELL?
Na ukończenie Alei Pucharków.
Dokładnie, dobra, zobaczmy, co mamy w ogóle.
Oczywiście wszystkie nowe osoby zachęcam do subskrypcji.
Łapeczki w górę, komentarzyka i co, lecimy dalej, nie?
No dokładnie. Dobra, ale oczywiście oglądajcie, oglądajcie uważnie do samego końca, ponieważ mamy dla was jeszcze mały konkursik.
No.
Zaczniemy sobie od Brawl Boxów, skończymy na Mega Boxie. Tak więc.
Ty, ale ty wiedziałeś, że to jest jego przebranie jakieś?
No tak, no.
To jest kurtka chyba.
To jest przebranie, no.
A ciekawe, kto jest w środku. Mam dla was pytanie, kto tam w środku może siedzieć? Bo ja nadal nie wiem.
Napiszcie w komentarzu, kto siedzi w tym przebraniu pana P.
No dokładnie, nawet teraz możecie sobie zastopować odcinek i napisać w komentarzu.
I napisać w komentarzu.
Dobra, to co na, najpierw, co?
To zaczynamy od Brawl, bo, Brawl Boxów, tak?
No, no dobra, spoko.
A czekaj, w sklepie jest jeszcze właśnie chyba z Afryką. A i pokaż naszą szansę na legendę.
No tak.
Wyobrażasz sobie otworzyć tego darmowego Brawl Boxa i postać?
Dobra. <laughs> My tak raz tylko mieliśmy.
Ale by się działo.
Niektórzy mają takie szczęście, że jak tak otwierają, to dropią legendę.
No właśnie, ej, cały czas.
Nie, no to takie same szanse.
pięć setnych procenta, no dokładnie. No to otwieramy.
No.
Zacznij od Brawl Boxów, podzielimy się na pół. Tak mi się wydaje przynajmniej.
No spoko.
Dobra, to lecimy dwadzieścia osiem na pół, to jest po czternaście, dobrze mówię? Tak, idealnie. Wow!
Ty, gemy, o!
Na starcie już trzy gemy, nice.
Ale będzie gemów. Możecie napisać teraz w komentarzach, co możemy kupić za te gemy.
piętnaście. O właśnie.
Ale pamiętajcie, oglądajcie nas do samego końca, bo tam będzie coś specjalnego. Od początku do końca oglądamy.
Wow. Dokładnie. Dobra, mamy tak. Cash, M Z, Jean.
No jak na razie takie zwykłe loty.
No, takie normalne, standardowe.
Ty, a może mi poleci Star Power do Jessie, ten drugi.
O, do pana Pileci. Może, kto wie.
Ale by było spoko.
Przydałby się. No bo dwa K cashu kosztuje, to jednak trochę dużo, co nie?
No, dwa tysiące to wiadomo.
Ile to jest skrzynek do otwarcia w końcu? Ale co, patrz, cały czas pięćdziesiąt... O, podwajacz jest spoko, to może być.
Wow, podwajacz.
Dobra. Cash, u, ticket jeden.
Uuu, tik.
A już się chyba skończył. Czyli tak już teraz na razie nie zagramy na tickety.
Ticket kolejny, no.
O, jeden. O, easy.
Mówiłem, typie, easy.
Gwiezdna moc, szok. Easy.
Cyk, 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 haha.
Dokładnie.
Mówiłem.
Komentarz G G Star Power.
Magnes się przyjęło, to się ma teraz.
Dokładnie.
Jestem jak magnes na Star Power, cześć.
Easy. dwa K do przodu jesteśmy. Hajsu.
I może zaraz jakąś legendę.
Piperka. O, ale byłoby spoko.
Dobra, masz, zostawić.
Dobra, moje czternaście, moja kolej. Trzymaj kciuki.
Wyobraź to sobie yy, dropnąć teraz tą legendę, którą wiesz co chcemy.
Wow, chciałbym.
Ale to by było naj, najbardziej szokujące.
No, osiem gemów.
osiem gemów.
Właśnie, osiem gemów z tego Brawl Boxa. siedemnaście cashu, Colt. Rico, dobra, nic takiego. Dobra, Cash, M Z, Jean.
Dżin, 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 dżinek, malutki.
Cash, Frank, Pamka i dwa tikety.
Ty, o, coś fajnego. Dawaj, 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 otwieraj pan.
Dobra, Cash, Jean, Carl, jeden ticket.
Tikety.
trzynaście cashu, M Z, Jean i ja już wolałbym gemy zamiast tych ticketów.
No w sumie też.
Cash, Mortis, Penny. Zauważyłeś, że jak leci więcej, mało cashu, to więcej punktów?
No, bo to jest tam jakoś zbalansowane, nie?
trzydzieści cashu. No. Dobra.
Wiadomo o co chodzi.
Jeden tickecik. trzydzieści cashu, Mortis, bo plus sześć, ale mało. O lol, to był słaby boksik.
A może do bo już mamy na maksa?
dziewiętnaście cashu, Bill.
Ej.
Tik, a może nie wiem.
No tylko pieniążków nam potrzeba.
Ciekawe. No właśnie, żeby ulepszyć te postacie.
No.
Do dziesiątego poziomu mocy. Sorry, do którego? Do dziewiątego. Bo dziewiąty wbijasz Star Powerem, dziesiąty... Nie, od razu ci się wbija dziesiąty, nie?
No jak dropniesz Star Power jeden.
No, to już masz dziesiąty poziom mocy, no właśnie.
A ten jak na dziesiątym to ci podnoszą statystyki?
Ostatni...
Ciekawe.
Ostatni Brawl Box. I otóż...
No dobra, dobra.
Otóż został jeden Big Box, tak więc otwórz tego Big Boxika.
Big box, haha. Big, big, big box.
Trzymam kciuk. Cash, Colt, Carl dwa, pięć G...
No i chyba nic specjalnego. O, pięć gemów.
Uuu, to też było dobre.
Dobra, ale ja chcę ulepszyć pana Pi.
To ulepsz go. Do pierwszego poziomu, do drugiego. Tak, trzeciego poziomu, nawet nie spojrzałem.
Trzeciego. Ej, dobra.
Mieliśmy szelkę chyba ulepszyć, co? Na dziewiąty poziom, ale brakuje. Hmm.
E, Nitę możemy. Możecie nam zaproponować, co się opłaca najbardziej.
Właśnie, jakie postacie polecacie do ulepszenia na dziewiąty poziom mocy?
Ej, gdzie jest ten bo?
No tu był. Tu jest. No nie ma fulla, widzisz?
No, no nie ma ty.
A myślałem, że jest.
Dobra, to jeszcze...
Jak oczywiście zauważyliście, udało nam się wbić już pana Pi na dwudziestą rangę. Nie było trudno.
<laughs> Ktoś dzisiaj mi powiedział, że jesteśmy spoconymi graczami, bo wbijemy tak szybko puszki.
No. O, chyba. Chyba trochę na to wychodzi.
No ale teraz dopóki SUPERCELL nie doda mm, czegoś nowego, to...
Czegoś nowego. No to już nie będziemy tak chyba farmić, tak. No bo naprawdę.
Nie, to już będzie naprawdę więcej customów, nie?
No, bo tak szybko te puchy wbiliśmy, tak szybko zakończyliśmy tę aleję.
Mm.
No wszystko już mamy. No dobra, teraz wszyscy trzymajcie za nas kciuki. Otwieramy mega boxa.
Wi- wiem, wiem, dobra.
Co?
Wiem, co zrobimy.
Co zrobimy?
Jak teraz ktoś będzie nas oglądał do samego końca, to się wtedy dowie. Ale jest naprawdę coś, druga taka specjalna rzecz.
No dobra.
Dobra, ja otwieram mega boxa.
Dobra. Okej, no to let's do this. Trzymam kciuki i zamykam oczy. I leci nam teraz legenda. I bam. pięć to chyba średnio, co nie?
Pięć.
pięć to chyba nic nie ma.
Nie no.
No, średni ten mega box.
Mówiłem kupić od razu.
tysiąc cash, u.
O, tysiąc. A, dobra, no to co?
Nie opłacało się.
Robimy to.
I trzy, dwa, jeden, go!
Two, one. <laughs> A, mam cię, malutki.
Aaaa! Easy game. Tak. Leon błyskawicznie zasypuje wroga ostrzami.
Ostrzami. Jego super atak to bomba. Dymna bomba.
Dymna,
Atak jak ninja. Który sprawia, że...
która sprawia, że na chwilę staje się niewidzialny.
No.
Hmm.
Ale tam w dopisek powinno być, że chyba w zależności od odległo... Zależnie od odległości przeciwnika, nie? Zadaje zwiększone obrażenia chyba.
Hmm. Nie zadaje obrażeń w ogóle.
Albo jak nie?
Znikasz tylko.
Ale normalnie shurikenem, pa. Zaraz ci pokażę.
Hmm. No to pokaż.
Znaczy, nie wiem, czy to może działa tak, że jak więcej razy zaatakujesz, to na przykład teraz, nie?
No.
Pa, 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 pa.
No i co w związku z tym? Pierwszy praktycznie nigdy nie trafia. Chyba że trochę niżej celujesz.
Widzisz? Jak jest bliżej, to chyba więcej zadaje. Mi się wydaje.
Bo dwieście dziewięćdziesiąt pięć.
No dwieście osiemnaście teraz jest, a teraz pa.
dwieście osiemnaście.
trzysta.
No tak, no to standardowo. I taka postać pod właśnie damage z bliska, nie?
No, żeby podejść i kogoś zabić szybko.
Dobry z... Tylko szkoda, że ult nie zadaje damage żadnego. Dosłownie nic.
No ale on ma super ataki, no.
No tak, ale ma przynajmniej atak. O lol. Jakiś znaczek był, nie? Niewidzialności.
No, że cię widać. Jesteś blisko wroga, to cię wtedy może zauważyć.
A, no też prawda.
Dobra, ten.
Nic, tak więc mamy naszą pierwszą legendarną postać, jest to Leon. Oczywiście niestety nie poleciał nam, więc musieliśmy go kupić, ale zbieraliśmy tyle gemów, że udało nam się to zrobić.
Nice. Dobra, yy, sprawa jest taka. Jak już ktoś ogląda nas do końca, możecie zaproponować nam, albo jeżeli chcecie, żebyśmy pobijali puszki na waszym koncie, bo wiadomo, my już mamy zamkniętą aleję puszek, to możecie dać znać.
Co?
I to jeszcze do powiedzenia. Pamiętajcie o zostawieniu subika, bo osoby, które mają zostawionego subika, będą brały udział w tym losowaniu.
Hmm. I jeszcze mam... Taka druga sprawa była. A to ta, że kupiliśmy Leona.
Ha, no, to ta sprawa, tak.
No. No ta. Ten już mi każe wybrać Leona.
Ta, pa, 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 pa.
Już mnie...
Już cię zdradził cię.
Stalkują mnie cały czas.
Zdradził cię, ej.
<laughs> Dobra.
Wow.
Wow.
O, ho, ho.
<laughs>
Ciekawe, czy się skapnął, że poleciał, czy... Czy nie?
Nie wiem, co on myśli, ale zobaczymy jutro. Albo spytamy się go. Spytamy się go teraz?
Zobaczymy jego, zobaczymy jego reakcję. Reakcja widza na legendę. O!
Co, Leon, gratulacje. <laughs>
Wow. <laughs> No, dzięki. O kurczę.
O kurczę. <laughs>
No, szkoda, że nie wiedzą, że go kupiliśmy.
Zbagowałem pasek. <laughs> Ty, zbagowałem pasek.
Naciśnij na sklep. Na sklep naciśnij.
O dobra. To co? Do zobaczenia.
Dziękujemy wszystkim za oglądanie do samego końca. Napiszcie w komentarzu, czy to był dobry zakup. Wszystkie komentarze oczywiście będziemy czytali. Widzimy się na kolejnym odcineczku. Trzymajcie się. Cześć, pa!
Na razicho.